Pan może mówić, co pan chce. Tu za chwileczkę przyjedzie pogotowie gazowe. Państwo są dwoma niezależnymi instytucjami.
Nie płaci od 2 miesięcy czynszu, zalega ponad.
Nie, nie, proszę pana. Sytuacja jest tego rodzaju, że muszę zadzwonić na straż pożarną. Państwowa Straż Pożarna Jastrzębie-Zdrój. A następnie po pogotowie gazowe, ponieważ wynajmujący mi ten obiekt, czy też dzierżawiący, wprowadził mnie, podobnie jak i poprzedniego właściciela, w błąd. Zataił instalację gazową w akcie notarialnym, która jest niezdatna do użytku.
Dotyczące przetwarzania danych osobowych dostępne są na naszej stronie internetowej.
Straż Pożarna Jastrzębie Muszę.
Pana serdecznie, moje imię Artur. Ja dzwonię do pana z miejscowości Pielgrzymowice, z restauracji Pielgrzymówka. Znajduję się pod tą restauracją. Jestem najemcą tego lokalu. Najemca, który mi podnajął ten lokal przez akt notarialny, zataił wyciek instalacji gazowej, co stanowi zagrożenie wybuchu dla osób trzecich. Ja bardzo bym prosił, żebyście Państwo wysłali tutaj jednostkę Straży Pożarnej z Jastrzębia-Zdroju, a nie z Golasowic, czy też z Pielgrzymowic, ponieważ ta osoba ma powiązania tutaj ze Strażą Pożarną. Ja bardzo, bardzo proszę, żebyście Państwo wzięli pod uwagę to, że człowiek ten, który tutaj mieszka i który jest właścicielem tego obiektu, ma znajomych i rodzinę tutaj w Ochotniczych Strażach Pożarnych i w Golasowicach.
Dobrze, to już to wie pan co to.
Że tutaj również jedzie policja w tej chwili, także spotkają się dwie instytucje mundurowe służby.
Policja też jedzie, tak?
Tak, policja już jedzie, została powiadomiona. Mhm.
Dobra, to ja już wysyłam.
A ja powiadomię jeszcze pogotowie gazowe. Dziękuję uprzejmie.
Dobrze, dziękuję.
Poprzedni najemca również już jedzie tutaj. Pytaliście, co z pielgrzymówką? To już wiecie, co z pielgrzymówką. A my pana wizerunku nie opublikujemy, nikogo nie opublikujemy.
Ale pan jest niebezpieczny dla towarzystwa.
Dobrze, no ja rozumiem.
Pan jest niebezpieczny.
A, bo pan jest z Pielgrzymowic. O tym wspominałem dzwoniąc i też to mam nagrane. To, że jesteście państwo powiązani, też już wszyscy wiedzą.
Mogę, no mam nadzieję, że państwo.
Domniemywać mogę, ale nie uważam, że plan był doskonały. Znaleźć drugiego najemcę, który wpłaci kaucję, który popromuje ten biznes trochę, a wiadomo, że jest tą osobą rozpoznawalną. Wpuszczenie na kuchni swojej rodzinki ze strony właściciela, czyli kucharza pomocy kuchennych, którzy ponownie domniemuję, Stwierdzili, że dobrze byłoby coś zepsuć w tej kuchni. Podać coś starego, może nie świeżego, kiedy mnie nie ma na miejscu, żeby mi zaszkodzić jeszcze bardziej, żeby ludzie tutaj o mnie zaczęli źle mówić, tylko po to, żeby się mnie pozbyć i przejąć biznes i prowadzić go pod swoim już wcześniejszym logo. Pielgrzymówka. Ale oczywiście może się mylę. W każdym bądź razie zatajenie tak ważnego zapisu jak instalacja gazowa w tym obiekcie na akcie notarialnym i u mnie, i u poprzedniego najemcy jest niezgodne z prawem, bo ani ja, ani poprzedni najemca tej instalacji gazowej tutaj nie kładł. Więc też troszkę się tak zastanawiam nad tą panią notariusz, która sporządzała tą umowę tutaj, bo ona również zna i żyje w bardzo dobrych stosunkach z panem Marcinem. No powiem wam, że ciężka sprawa, ciężka, ciężka sytuacja, no ale ja nie wyobrażam sobie tego, żebym narażał życie osób trzecich, moich przyjezdnych tutaj znajomych, przyjaciół, a także mojej rodziny. Stąd też już tutaj właśnie nie mieszkamy. A to, że Marcin zwyzywał moje dziecko, a także i mnie zwyzywał, przyczyniło się do tego, że pomyślałem sobie, że on naprawdę robi wszystko, żeby się mnie stąd pozbyć i żeby obarczyć mnie kwotą 1 800 000 złotych do zapłaty. No w takich warunkach, przyznajcie sami, nie da się pracować. Ale ja oczywiście tylko do mnie mówię.
Pana, po pierwsze, ja jestem radcą prawnym.
Dziękuję. Proszę pana, pan może być kim pan chce. Ja zgłosiłem interwencję i
Może pan uspokoić tego człowieka, bo naprawdę, no więc jakby pan mógł...
Na razie jest... Ale niech mi pan powie, co się dzieje.
Proszę pana, nic się nie dzieje.
ja z panem nie dyskutuję. Jest tutaj zgłoszenie o wycieku gazowym i nie interesuje mnie reszta.
Nie korzysta, proszę pana, nie korzysta w ogóle z lokalu, nie robi żadnych imprez, szkaluje.
Ale proszę pana, to nie jest
No.
Czy możecie otworzyć restaurację państwo dla mnie, bo ja jestem
stan, dla którego żeśmy tu przyjechali.
No to dobrze.
właścicielem restauracji jeszcze?
Tak, tylko że pan ma drugi klucz.
Ja zgubiłem klucz, a wy je zamykaliście.
No to trudno, no kurde.
To proszę pana, no to
Ale to teraz proszę mi powiedzieć, co się tu stało, żeście nas
Będziemy musieli wejść siłą.
nic się nie stało, nic
wezwali.
Nie, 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 to nie
Stało się.
się nie stało.
my. Tu.
Stało się.
Proszę pana, nic się nie stało, to musi pan...
Jest wyciek na kuchni gazu. Cały czas musi być okno otwarte.
No ale
Ale...
Jest i wewnątrz, i zewnątrz.
A
pan wynajmują.
Dobra.
od kiedy się to dzieje, proszę pana?
Proszę pana, od kiedy byłem ostatnio w restauracji, czułem?
No to czemu pan dzisiaj zawiadomił?
Dlatego, że musiałem zawiadomić, bo wy tego nie robicie.
Proszę pana, ale proszę pana, no to był wyciek, proszę pana, był wyciek, proszę pana, był wyciek gazu.
Zrobiliście to samo z poprzednim najemcą, który tutaj... Proszę pana, ja nie dyskutuję z panem. Tu jedzie poprzedni najemca. Dziękuję i powtórzy to samo.
Pan jest naprawdę, jest pan śmieszny
Dziękuję.
Czy jesteśmy w stanie wejść i...
człowieku, chłopie.
Tak, my
Oczywiście. Chcemy to zweryfikować, dobrze?
Świetnie.
Chodźcie, Chodźcie też chłopaki z waszym przyrządem, sprawdzimy, zweryfikujemy.
Dobrze, panowie, może wy mi pomóżcie, bo mi się tak ręce przewiąże.
A co się stało?
Gdzie to jest?
No chyba tu.
Tytuł, no na miejscu pogotowie gazowe również z nami, zastęp OSP Pielgrzymowice przed nami na miejscu. Jest tu podejrzenie jakiegoś rozszczelnienia instalacji gazowej
To są te klucze na pewno.
No to mi się
wewnątrz obiektu, który na chwilę obecną jest zamknięty. Jak mamy udostępniam teraz będę ci dał tam odesłanie, dobra?
No, a to ty. Czy ty?
To na pewno nie.
Dzięki. Wiesz co, ja sobie potem, albo dobra, w sumie mogę zadzwonić z tego, dobra. No i
To nie są to. Jakaś inna furtka tutaj jest?
inne wejście, inna możliwość.
Nie,
Może tamtędy przejdzie.
A
Przejdziemy. Bo to nie, bo nie te klucze, nie tam możemy z tamtej strony
znaczy którędy?
nie,
wejść.
Ale do lokalu klucze są?
no. Nie.
Są.
Proszę.
Dziękuję.
Bardzo proszę.
Jest otwarte, proszę bardzo.
I proszę poczekać teraz.
No.
Kto wie, gdzie się to jest rozszczelnione. To pan wchodzi, reszta zostaje.
Dobrze.
To czekajcie, bo ja
Tato,
Daj.
Pana...
Dziękuję. Pan mi nie będzie mówić, co pan robi, pan za pieniądze sprzeda wszystkich.
Nie, tak powoli. Ja mam klucze. Bo pan swoich nie ma.
Dziękuję. Okno otwarte, standardowo. Gaz był zakręcony, w tej chwili został odkręcony. Możemy odpalić te kuchenki gazowe tutaj.
Nie, spokojnie.
Mhm.
A to ja tu jestem, Marcin. My tu jesteśmy w środku ze strażą, wiesz? No nie wiem, no, my tu jesteśmy w środku. Marcin.
No.
Tu jest wszystko ok. Tu się nic nie dzieje. A tam u góry to nie wiem.
Bo tu 20, 20.
Pielgrzymowice przed nami, pogotowie gazowe równo z nami, no jest podejrzenie tego wycieku, jesteśmy w środku z właścicielem i najemcą i z pogotowiem gazowym, także będziemy sprawdzać, dobra? Dam ci znać. Ja, jesteśmy w środku, wiesz? No, ja ci potem dam znaka, wiesz? No. A ja mówię, na razie sprawdzamy na wyłączony.
Dobrze, dobrze. Ja widzę, że okno jest otwarte, więc gdyby było zamknięte, tutaj by było zupełnie inaczej.
Ręka będzie boleć ten do góry.
Czyli mamy wyciek tutaj, tak? Ucieka. A może przejdziemy jeszcze na zewnątrz, dobrze, bo podejrzewam, że skoro tu cieknie, to też będzie uciekać, nie?
A z zewnątrz musimy sprawdzić, to jest... Nie.
Tak, idzie przez budynek i podejrzewam, że jak tam jest wyciek, to w innych miejscach również.
Jakbym mógł was prosić, nie? To to jest w zasięgu ręki na łączeniach, żeby sprawdzić, bo to tu wchodzi do środka, tu to wchodzi do środka.
Tak, tam sprawdziłem. Idzie do środka, później tam gdzie jeszcze gdzieś do góry idzie.
Tak. Przejdźcie chłopaki, jak to idzie przez środek, żeby to zlokalizować, dobra?
I co tam szczelne, Witek? Dobra.
Zakręcony czy otwarty?
Otwarty.
Z tamtej strony bardzo czuć gaz, jak się gotuje, więc mnie trochę się nie podobają. Nie wiem.
Może nie dopalać kuchenka, no powiem panu to...
Przecież tutaj ja zamknę to okno.
Pismo pan posiada oczywiście o zawiadomieniu tych najemców, wynajmujących o tym, że był wyciek gazu, tak?
Nie rozmawiam z panem.
I usunięcia, no właśnie.
Nie mam o czym z panem rozmawiać.
A to nie za chwilę
Będziemy mieli o czym porozmawiać, ale...
Z całą pewnością. I to w sądzie.
Moja prośba jest taka. Pan nas doprowadza, jeśli macie się kłócić, pan wychodzi, dobra?
Pan w ogóle, ja sobie życzę, pan wyszedł. Pan jest u mnie gościem.
Ale nie, proszę mnie się, że tak powiem, jeśli macie się mi tu kłócić, póki my działamy, to proszę, żeby pan wyszedł, żeby mi tu nie zawieć sytuacji, dobra?
Proszę stąd wyjść. Proszę stąd wyjść. Zabrać swoje literki za pieniążki i wyjść stąd. Dziękuję.
Proszę pana, w porządku, ale ja pilnuję interesów moich klientów.
Proszę pana, pan jest u mnie w tej chwili i ta pani też jest u mnie w tej chwili.
Pan nas doprowadza, my sobie z panem poradzimy. Nie, interwencyjnie byśmy odcięli dopływ gazu na budynek.
Okej.
Tak mówię po ludzku, jak to wygląda teraz.
Dobrze.
Instalacji wewnętrznej. Czuć, że nie dopala.
Czuć.
I to są trzy palniki, a jak tu się odpala jedną kuchnię, drugą kuchnię, włącza się piec konwekcyjny, który jest również gazowy, bo on jest gazowy również, no to powiem panu, że trzeba głowę nisko nosić i okno mieć otwarte na oścież. Plus wentylację włączoną, która i tak nie daje rady. Państwo potrzebujecie jakiś dokument ode mnie?
Zaraz sobie poradzimy.
Dobrze. Dzień dobry, Wojtku. Wojtku, Wojtku, witaj. Cześć. Jesteś poprzednim najemcą, słyszałeś, tak?
Nie nagrywaj. No, poprzedni.
Podobna sytuacja, panie mecenasie, z poprzednim najemcą.
Pana, proszę to wyłączyć.
Proszę pana, ja to nagrywam do celów dowodowych, żeby panu udowodnić, że pan za pieniądze robi wszystko.
Pan do mnie niech pan się nie zwraca, dobrze?
Pan się do mnie zwracał.
No to...
Tak, tu coś jedyne i
Powiedz, Wojtku, jak to było podczas gotowania? Miałeś mieć otwarte okno?
Okna miały być otwarte, bo śmierdzi gazem.
Śmierdzi gazem, bo śmierdzi gazem miałeś i właściciel ci mówił, że ma być otwarte okno.
Bo śmierdzi gazem. Dokładnie. Nic więcej.
Dobrze.
W lato, w zimę?
W lato, w zimę?
Lato i zima.
Lato i zima, no dobrze.
Całą noc? Cały dzień?
No nic, no jest wyciek gazu stwierdzony. Kuchnia całkowicie zamknięta, nie do użytku. Wyciek gazu z podłogi na łączach rur. W tej chwili pogotowie gazowe wydaje informację o zamknięciu. Straż pożarna o wyłączeniu i serwisie obowiązkowym całej kuchni. Bez serwisu nie mają prawa tego już otworzyć. Więc tak to wygląda, nie? Może pan stąd wyjść? Nie życzę sobie pana.
Pana nie mogę stąd wyjść.
Nie życzę sobie pana, żeby pan przebywał w moim miejscu.
Proszę pana, ja reprezentuję mojego klienta.
Czy my się rozumiemy? Ale mnie nie interesuje, kogo pan reprezentuje. Pan w tej chwili jest u mnie w restauracji.
Proszę pana, ja z panem nie będę dyskutował.
To jest bardzo...
Proszę stąd wyjść.
Z panem nie będę dyskutował.
Nie dyskutuj. Nie.
Nie będę z panem dyskutował.
No więc proszę stąd wyjść.
Nie będę z panem dyskutował.
Bardzo proszę o rozmowę.
Nie ma pan prawa przebywać na moim terenie. Proszę wziąć swoje dwie literki i wyjść stąd.
Ale na moim terenie, a tak, a ja jest
Nie, ja jestem najemcą i pani również jest u mnie.
Proszę pana.
Ale jest pani również u mnie.
właścicielem budynku.
Więc proszę, żebyście państwo wyszli.
Nie, proszę pana, ja jest właścicielem budynku.
Proszę pana, proszę pani, kto komu płaci teraz za to, że ktoś tutaj stoi?
No właśnie pan mi nie
Ja panu czy pani mnie?
Dobrze pan
płaci.
Jeżeli bym nie płacił, to by pani nie spłaciła kredytów.
powiedział, kto komu płaci.
Proszę stąd wyjść.
Drodzy Państwo.